Podlesianka Katowice, Raków 2 Częstochowa 1-1. Powtórzę raz jeszcze, wynik 1-1, ale jest on wręcz nieprawdopodobny dzisiaj.
Tak. No to, że dzisiaj pada nam remis w tak skonstruowanym meczu przez nas, gdzie mieliśmy gigantyczną przewagę, no zwłaszcza w tej drugiej połowie, gdzie można powiedzieć zamknęliśmy rywali we własnym polu karnym, mieliśmy niezliczoną liczbę sytuacji i takich, bym powiedział, 60-70%, ale kilka takich, że <clears throat> uważam je za naprawdę absolutnie stuprocentowe sytuacje. No jest to dla nas taka kuriozalna sytuacja, na pewno bardzo nas to boli. Na pewno z przebiegu gry remis to jest duży zawód, to jest strata dwóch punktów. Na mały plus no to na pewno to, że tracimy bramkę jako pierwsi i wyrównujemy w doliczonym czasie gry. No natomiast ci, którzy widzieli ten doliczony czas gry i nasze trzy stuprocentowe sytuacje jeszcze po 90 minucie, no to na pewno no nie mogą czuć się usatysfakcjonowani.
Co można powiedzieć drużynie po takim meczu w szatni?
No na pewno <clears throat> bierzemy poprawkę na to, że <clears throat> niektóre sytuacje no po prostu tak się w meczu układają, że nie da się strzelić nawet tej stuprocentowej, gdzieś tam piłka odbije się nie od tej części stopy, co trzeba, bramkarz dokona cudu, bo dzisiaj naprawdę duży szacun dla bramkarza Rakowa, bo w niektórych sytuacjach naprawdę <clears throat> można powiedzieć dokonywał rzeczy nieprawdopodobnych. No na pewno gdyby nie parę błędów, które zdeterminowały ten wynik, no nieprzerwanie sytuacji przy 0-0 jeszcze na połowie przeciwnika, na pewno to aż się prosiło, żeby przerwać tą kontrę, po której padła bramka. Wtedy mielibyśmy też zdecydowanie więcej czasu na doprowadzenie tego meczu według własnych zasad. No i więcej spokoju, no tutaj gdzieś szczególny apel do naszej młodzieży, no bo dzisiaj kilka tych sytuacji no, natrafiło na tych naszych młodzieżowców, no muszą to trafiać, bo to jest piłka seniorska, to jest piłka, w której już kręcą się jakieś pieniądze, w której kręcą się kibice, w której są oczekiwania. No nie możemy mówić, że to jest jakaś <clears throat> liga weekendowa, gdzie ludzie przychodzą sobie pokopać piłkę. Tutaj się gra o poważne cele, to jest Podlesianka, to jest klub, który gra o wysokie, wysokie cele, więc musimy sobie radzić z presją bardzo, bardzo szybko i na pewno nie możemy spuszczać głowy, wyciągamy wnioski. No, to, co na plus, no to oczywiście to, że nie przegraliśmy tego meczu, bo gdybyśmy ten mecz przegrali, no to można by powiedzieć, że byłby to jakiś już absolutny kuriozum. No tutaj fajnie przynajmniej, że wcisnęliśmy tą jedną bramkę.
No tak doszukując się plusów, no można wyróżnić Oleksieja Siwcewa, no bardzo dobra zmiana, rozruszał trochę ofensywę.
Tak, fajna zmiana Aleksa, na pewno pracował tam Ostatnich obrońcach drużyny Rakowa, kilka fajnych wyjść. No powinno się to też zakończyć jakąś bramką. Wydaje mi się, że ta akcja dwójkowa z Alanem Lubaskim no miała obowiązek zakończyć się piłką w siatce. No tak śmialiśmy się, że goście dzisiaj no powinni po tym meczu iść na kolanach do Częstochowy. Mieliby po drodze, ale oczywiście będzie to taka złośliwość, więc zostawimy to między wierszami. Na pewno cieszy to, że na tle jednej z topowych akademii w Polsce byliśmy drużyną o zdecydowanie wyższym profilu motorycznym, piłkarskim, o większej kulturze gry. No tak naprawdę to z przebiegu gry ten wynik no powinien brzmieć moim zdaniem no przynajmniej 2 czy 3 do 0, no ale taka jest piłka. Piłka jest niesprawiedliwa, piłka jest brutalna. Jeżeli nie dobijasz przeciwnika, no to on dobija ciebie. Dzisiaj częściowo się o tym przekonaliśmy. No natomiast no chwała chłopakom, że dążyli cały czas do wyrównania, że jeszcze w tym doliczonym czasie gry walczyliśmy najpierw o remis, a później o zwycięstwo.
Myślę, że jeżeli będziemy grali tak jak dzisiaj, no te bramki będą wpadać, no i będzie szansa na pewno zapunktować chociażby w najbliższą sobotę.
No tak, mam taką gorącą nadzieję, bo z gry naprawdę tutaj mamy bardzo mało uwag. Oczywiście będziemy sobie to analizować, będziemy sprawdzać, natomiast no, i poziom realizacji założeń taktycznych, utrzymanie przy piłce, kultura gry. No dzisiaj to bardzo dobrze wyglądało. Pamiętajmy też, jaka była temperatura, że tutaj też zabójczego tempa nie dało się prowadzić przez 90 minut. No, założyliśmy go w drugiej połowie, te tempo, i rzeczywiście tak systematycznie kruszyliśmy ten mur, dochodziliśmy do sytuacji, odbieraliśmy piłki na połowie rywala, ten nasz wysoki pressing zdawał egzamin, więc tu z realizacji założeń bardzo, bardzo dobra ocena. No, pozostaje ta skuteczność, ale wiemy, jak jest ze skutecznością. Ona dzisiaj jest, jutro i nie ma i na odwrót, więc liczmy, że w meczu z Łaziskami ta skuteczność będzie zdecydowanie lepsza.